Pośrodku jasnej planszy znajduje się tytuł serii Polskie innowacje – Krok w przyszłość. Powyżej napis Edycja 2019. Na kolejnej planszy jest tytuł filmu Asystent w zakupach online. Materiał opowiada o projekcie Migam One Video zrealizowanym przez Onevid.io. O przedsięwzięciu wspartym z programu Inteligentny Rozwój opowiada Cezary Ziemiński, prezes Onevid.io i dyrektor do spraw rozwoju technologii. Na końcu filmu pojawia się plansza zawierająca logotypy Funduszy Europejskich, Rzeczypospolitej Polskiej oraz Unii Europejskiej, Europejskich Funduszy Strukturalnych i Inwestycyjnych. Poniżej jest informacja. Projekt współfinansowany z Funduszu Spójności Unii Europejskiej.
Sprawiliśmy, że głusi dzwonią. Załatwiają sprawy w urzędach, zamawiają pizzę, kupują produkty. Okazało się, że działalność odpowiedzialna społecznie i rozwiązywanie problemów osób głuchych, niepełnosprawnych mniejszości jest turboinspirujące do rozwiązywania problemów większości. Tak powstało Onevid.io, czyli system, dzięki któremu możliwa jest asysta sprzedażowa w dowolnym momencie, na żywo, przez internet, komercjalizacja rozwiązania, które umożliwiło głuchym dzwonić, byłaby niemożliwa bez finansowania. Dzięki funduszom, które otrzymaliśmy, udało nam się z systemu wspierającego głuchych stworzyć system, dzięki któremu każdy internetowy klient jest w stanie kupić produkt w dowolnym momencie, miejscu i czasie.